I tu już mamy kiełbaski w wędzarni założone. Teraz jest taki etap obsuszania. Przez pół godziny, później zamykamy temperaturę do sześćdziesięciu pięciu. Podnoszę. Tu mam termometr. O, widzicie, tu jest na zewnątrz jest. O, i tu mamy kiełbaski. Tam mamy boczki, polędwiczka, szyneczka. O, od tej strony można tak bardziej popatrzeć. Tak to, kochani, wygląda. I tu mam kosteczki dla mojego pieska. Wędzę mu. Co by się on też mógł raczyć. Dobrze, kochani. I do zobaczenia za jakieś, za jakąś godzinkę. Do tej pory już kiełbaska na pewno zmieni troszkę kolor. Także do zobaczenia. I kochani, jesteśmy po godzinie akurat. Minęła godzinka już mojego wędzenia. I tak to wygląda teraz. Kolorek się zmienił bardzo. Eee, wędzenie już trwa. Zaraz dziesiąta jest dwunasta. Dwie godzinki. Popatrzcie się, ona jest piękna. Piękna jest ta taka, zobaczcie, czyściutka, sucha. No to, to troszkę tu tłuszczu jest, bo to jest normalne, ale ale zobaczcie, o, ja ją po prostu i czysta ręka jest, nie, nie jest okopcona ani nic. Super. Teraz je, jeszcze z godzinkę. A boczki tak wyglądają. Szyneczki, polędwiczka. Pięknie się, pięknie to wszystko się wędzi. A więc jeszcze godzinkę w takiej temperaturze. E, gdzieś do trzynastej myślę. I po godzinie trzynastej, po trzech godzinach już tak w sumie temperaturę podniosę. Będzie tak gdzieś w granicach osiemdziesięciu, yy, nawet między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt <clears throat> zacznę takie dopiekanie, żeby po prostu ją dopiec i będzie gotowa. Także zamykam wędzarkę. Pięknie się pali. Wędzę yy, drzewem, drewn, drewnem śliwą akurat teraz. Przedtem był buk, no teraz dałem śliwę, tak dla koloru, także super. No cóż, do zobaczenia za godzinkę. I witajcie, kochani, po następnej godzinie, czyli po trzeciej godzinie już wędzenia. Tak się wędzi tutaj pięknie.
E, e, a więc tak. Jeszcze pół godzinki ją podtrzymam w takiej temperaturze, e, ale w takiej temperaturze siedemdziesiąt do siedemdziesięciu góra. Po prostu z tego względu też, żeby ona nie kapała. Kiełbasa nie ma prawa ka- kapać. No pewnie, że czasami się zdarzy, ale, ale jeżeli nam tłuszcz wykapie, który jest w środku, to ona później jest sucha. Taki trot jest z tej kiełbasy. A tłuszcz, tłuszcz yy, yy, przede wszystkim jest nośnikiem, nośnikiem smaku. Więc nie może kiełbasa kapać. Ona ma po prostu się yy, wędzić. Pięknie, spokojnie się ma wędzić. Tu mamy też jeszcze tak. O, zobaczcie. Jest fajna, sucha dalej. Zobaczcie, nie okopcona, nic. Wszystko jest pięknie. To jak ma być. O, super. Zobaczcie, ona się robi taka złota. A więc jeszcze pół godzinki i później zaczynam dopiekanie. Temperatura między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt i będzie gotowe. Pięknie, super. Jestem bardzo zadowolony z tego, z tego wędzenia tutaj. Więc, więc to jak mówię, do zobaczenia za godzinkę. I minęło, kochani, już pół godzinki. Teraz już właśnie zakończam etap kąpieli dymnej, tak zwanej. Tak sześćdziesiąt pięć, góra siedemdziesiąt stopni było. W początkowej fazie było mniej, bo było sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, tak było. Później troszkę podniosłem, to jak mówię, tak do sześćdziesięciu pięciu, do siedemdziesięciu. I teraz, i teraz będziemy ją przypiekać. Będę ją przypiekał, tak jak mówiłem wcześniej, między osiemdziesiąt, osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt stopni. Przez pół godzinki i powinna już być gotowa, także zobaczymy później. Za pół godzinki Wam pokażę. Pokażę Wam za pół godzinki, jak to będzie wyglądało, jak ona będzie po dopieczeniu. Zobaczcie tutaj te szyneczki, boczki, sznurki są białe, nie, nie, nie okopcone, tak samo tutaj kiełbasa też. Zobaczcie, ona jest delikatna, czyściutka.
Nie okopcona, także super. Tak jak powiedziałem wcześniej, jestem bardzo zadowolony. Ogólnie ta wędzarka mi się bardzo dobrze sprawuje, bo już, tak jak mówię, już parę lat w niej wędzę i jest super. Jest desek, zrobiona sklepek. Nakręcę kiedyś, nakręcę kiedyś cały filmik, taką, taką recenzję o tej wędzarni, więc, więc tu ona to tak wygląda tutaj. I kochani, tym sposobem zakończyliśmy dzisiejsze wędzenie kiełbachy. Tak to wygląda. cztery i pół godziny wędzenia. Robi się zimno, bo już mamy dziś pierwszy dzień zimy. Boczki i szyneczki jeszcze zostaną z godzinkę, a kiełbachy już można wy-, wyciągać. O, witajcie kochani. Tak jak mówiłem, degustacja będzie. To jest jeden kijek. Taka ta kiełbaska wyszła, piękna, pachnąca. Tylko wiecie co? Y, musimy ją na coś dać tutaj. Dobrze. Ups, żeby się nie połamała. Ona jest lekko przestudzona, bo u nas pier-, damy na takie coś. U nas jest pierwszy dzień zimy. Śnieg spadł po prostu i zaraz tu mamy tak. Tu damy tak. Okej. Okay. Tego damy tak. Żeby się, co by się nam nie, nie połamało. Ok. I tego damy tak. I mamy kija zwolnionego. I teraz będziemy kosztować. Kochani, weźmiemy tutaj yy, no może ten kawałek. Ok, spróbujemy. Hmm. Oj, pięknie pachnie. Naprawdę. Ja sobie tak wezmę spróbować. Mhm. Bardzo treściwa. Do tego by się przydał jeszcze ogóreczek i kromeczek chlebka. Wiecie co? Naprawdę Mm. Jakby super, ale na, naprawdę smaczna. Kochani, poezja. Jest jeszcze boczek, szynka, która się już uparzyła, jeszcze jest ciepła, więc nie będziemy tego degustować, bo temat jest odnośnie kiełbasy. Nie nagrywałem całego filmiku z, z, z tego, jak zostało to wytworzone, zrobione, z czego, czym było doprawiane, bo temat był wędzenia, więc, ale zrobimy filmik krok po kroku właśnie zrobienia takiej kiełbasy typowo wiejskiej, łącznie z wędzeniem, z podejściem do, do wędzenia i też z degustacją. Także kochani, zapraszam Was. Jeżeli Ci się to podobało, e, paluszka do góry, skomentuj, e, zostaw suba, bo program będzie się, program będzie się rozszerzał, kanał, więc zapraszam do dalszych filmów, a będzie co oglądać. Ogólnie to zapraszam, Fredek Tobiasz, YouTube. Jest takie ekstremalne gotowanie, także jak ktoś popatrzy sobie, to na pewno coś znajdzie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się zdrowo. Cześć Wam.